Przez te 2 dni powalczyć o jak najwyższe miejsca. Zwycięzca oczywiście mógł być jeden, wszyscy to wiedzieli od początku. Jednak zanim przejdziemy do ogłoszenia zwycięzcy, zaczynamy od miejsca szóstego w Lidze Europy. A to miejsce zajmuje zespół Orawska Leśna. Wielkie brawa dla zawodników ze Słowacji. Jeszcze raz wielkie gratulacje. Orawska Leśna, szóste miejsce w Lidze Europy. Poprosimy zawodników oraz trenera, którzy zajęli piąte miejsce, a piąte miejsce w Lidze Europy to Futbol Akademii Legnica. Wielkie brawa! Dziękujemy Futbol Akademii Legnica, którzy mają jeszcze swoich przedstawicieli w Lidze Mistrzów. Wielkie brawa, piąte miejsce w Lidze Europy. Tymczasem poprosimy zawodników KS Zakopane, czwarte miejsce w Lidze Europy. Ogromne gratulacje.
Serdecznie dziękujemy. KS Zakopane czwarte miejsce w Lidze Europy. Po raz ostatni wielkie brawa dla nich. Natomiast zanim przejdziemy do wręczenia nagród za pierwsze trzy miejsca w Lidze Europy, chcielibyśmy wręczyć nagrody indywidualne dla zawodników, którzy najbardziej wyróżniali się w Lidze Europy. A na pewno wyróżniał się bramkarz drużyny KS Zakopane, Wojciech Adamczewski, najlepszy bramkarz Ligi Europy. Natomiast najlepszym zawodnikiem, wielkie brawa jeszcze raz dla Wojtka, a najlepszym zawodnikiem zostaje zawodnik z drużyny MKS Siechnice, Bartek Bukata. Wielkie brawa! Natomiast co do strzelca nie było żadnych wątpliwości. Zawodnik Master Kids Kawa, Norbert Miraj. Wielkie brawa! Nagrody indywidualne mamy rozdane, w związku z czym przechodzimy do wręczenia nagród za pierwsze trzy miejsca, czyli dla najlepszej trójki Ligi Europy, a trzecie miejsce zajmuje zespół MKS Siechnice. Ogromne gratulacje!
Dziękujemy drużynie z Siechnic. Trzecie miejsce w Lidze Europy. Poprosimy po raz ostatni o wielkie brawa dla wszystkich zawodników oraz dla trenera. A na środek poprosimy już wicemistrzów Ligi Europy AP Gol Chełmża. Wielkie, wielkie brawa dla wszystkich zawodników. Chłopaki, jeszcze uśmiechy na koniec. Wszyscy uśmiechnięci. Dziękujemy. AP Gol Chełmża. Drugie miejsce w Lidze Europy. I na placu boju pozostała jeszcze jedna drużyna, która nie została obdarowana medalami oraz pucharem. Poprosimy na środek zwycięzców Ligi Europy Master Kids Kawa. Wielkie brawa!
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say.
Poza pucharem, poza pamiątkowymi medalami zwycięzcy Ligi Europy otrzymują od nas jeszcze voucher na 400 zł na odzież sublimowaną od firmy MC Projekt.
In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away.
Dziękujemy Master Kids Kawa, zwycięzcy Ligi Europy rocznika 2011. Dziękujemy jeszcze raz wszystkim zawodnikom, dziękujemy wszystkim trenerom. Wielkie gratulacje należą się Wam za te 2 dni naprawdę bardzo wyrównanej walki. Mamy nadzieję, że widzimy się na kolejnych turniejach Smoka. Tymczasem szczęśliwego powrotu do domu i widzimy się na pewno na zdjęciach w naszych mediach społecznościowych. Przypominam, Instagram.